Wielce szanowny panie ministrze, senatorze, szanowni państwo, panowie ministrowie, wszyscy szanowni państwo, nasi laureaci i wybitni profesorowie nauki w Polsce. Cieszę się ogromnie, że w tej sali imienia świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, możemy kontynuować święto nauki w Polsce związane z 550. rocznicą urodzin Mikołaja Kopernika. Cały ten rok kopernikański jest dobrą okazją do tego, żeby podkreślać osiągnięcia polskich naukowców na różnych płaszczyznach, w różnych dziedzinach i w różnych dyscyplinach. Dziś kontynuujemy to, co zaczęliśmy 19 lutego w Toruniu podczas Gali Kopernikańskiej i utworzenia i zainaugurowania funkcjonowania Akademii Kopernikańskiej. Chcemy uhonorować wybitnych profesorów i podkreślić Państwa wkład w rozwój Polski. Nauka jest oczywiście ogólnoświatowa, nie ma nauki polskiej, jest nauka w Polsce, ale profesorowie są polscy. Wszyscy zawsze musimy pamiętać, a niekiedy niestety wydaje się to nieoczywiste dla niektórych profesorów, nie będę wracał do przykrych tematów z poprzedniego miesiąca, że jesteśmy profesorami w polskich uczelniach, a profesor w polskiej uczelni, uprawiając naukę dla świata, pracuje jednakowoż dla Polski, a nie przeciwko Polsce. Jeśli tego profesor w Uniwersytecie Polskim nie rozumie, to rzeczywiście mija się z powołaniem. Dziś na sali mamy znakomitych profesorów polskich uczelni pracujących dla Polski, uprawiających naukę dla świata, tak jak to robił Mikołaj Kopernik. Mikołaj Kopernik urodził się 550 lat temu jako poddany króla polskiego, ale swoją rewolucję w pozytywnym tego słowa znaczeniu dokonał dla całej Europy i dla całego świata. Dokładnie tak samo jak państwo swoje osiągnięcia naukowe i swoją aktywność naukową, a obok naukowej niekiedy bardzo często również tę społeczną, dedykujecie całej ludzkości. Tego Państwu gratuluję i życzę, abyście Państwo kontynuowali swoją pracę na jeszcze wyższym poziomie, jeśli to jest w ogóle możliwe, ale też życzę, żebyście Państwo rzeczywiście mieli wielu swoich następców, wielu swoich uczniów, którzy będą Państwa śladem podążać, bo profesor jest również od tego, aby go młodsi uczniowie naśladowali. Dziękuję bardzo.